Kochani, kochani, wita Was babcia Mika. Mam dla Was nowy wierszyk, opowiadanie, rymowankę. Tym razem będzie o lalce, która ma na imię Misia. Ona jest misią z żartownisią. Wszystkie lalki ją bardzo lubią. A czy wy polubicie misię? Posłuchajcie, zapraszam. Wita, wita Was Lideczka. Tak, to ja, gadająca laleczka. Czy siedzicie, kochani, wygodnie? A może leżycie na łóżeczku przy oknie? Teraz będzie czas na słuchanie. I znowu o Basi lalkach opowiadanie. Dzisiaj opowiem Wam o Misi, największej lalkowej żartownisi. Wszystkie lalki ją uwielbiają, bo z nią świetnie się zabawiają. Misia ma zwariowane pomysły. Raz wymyśliła, że ją pchły pogryzły. I wtedy lalka Zuzia ważniara, unikająca insektów i każdego komara, piszczała, skrzeczała i w kółko biegała. Dlaczego? Bo bardzo wszelkich robaków się bała. I wiecie, aż wskoczyła do wanienki, gdzie moczyły się lalek brudne sukienki. Lalki wszystkie tak się śmiały, że niektóre <laughs> ze śmiechu się popłakały, inne chichocząc się za brzuch się trzymały, a jeszcze inne nawet z krzesełek pospadały. <laughs> Innym razem nasza misia Śmieszka wymyśliła, że słoń prawdziwy z lalkami zamieszka i że będzie spał w lali Katarzyny łóżeczku, a Kasia będzie spać pod stołem w pudełeczku. Katarzynka bardzo głośno się roześmiała, bo wielkiego słonia w swoim łóżku sobie nie wyobrażała.
Chichotała głośno Katarzyna. <laughs> Pod jego ciężarem załamie się każda w łóżku sprężyna. <laughs> A co się stanie, jak podłoga się zawali? <laughs> Batman i Superman będą nas ratowali. <laughs> I wtedy lalka Jula radośnie Misię Śmieszkę zapytała, czy naprawdę historię słonia misia dobrze przemyślała, bo choć drzwi nie będą zamknięte skoplem, to wielgachny słoń z wejściem przez nie będzie miał problem. Potem lalki długo się zastanawiały, że chyba przez okno będą tego prawdziwego słonia do pokoju wpychały. Innym razem Śmieszka Misia, nasza lalka wielka żartownisia, była znudzona czytaniem lalkowej książeczki i zapytała swoje lalkowe przyjaciółeczki.
Czy wiecie, dlaczego truskawka płacze?
Jedna lalka powiedziała: może bo nie skacze, albo
boli ją bardzo głowa.
Nie, to nie jest odpowiedź prawidłowa. Jej mama i tato są w słodkim kremie, a ona wciąż jest w truskawkowym dżemie. <laughs> Dzisiaj z rana było ciekawie, bo misia laleczka wspinała się na szafkę i spadła ze stołeczka. Tak bardzo potłukła sobie pupę, że nawet nie miała ochoty na zupę. Mimo że była bardzo obolała, to wcale na ból nie narzekała i wciąż cały czas żartowała i dziwaczne historie opowiadała. Mówiła, że boli ją wszystko, bo atakowało ją groźne smoczysko. Powiedziała:
Smok był wielki i bardzo puchaty i
W ogrodzie zniszczył wszystkie kwiaty. Ja byłam odważna i z nim walczyłam. I tu, w domu go uwięziłam.
Patrzcie, patrzcie, wielki smok siedzi koło pajaca.
<laughs>
Oj, misiu, to jest przecież nasza kotka Bonifaca.
<laughs> Śmiały się laleczki i wszystkie pospadały z półeczki. Basia właśnie ze szkoły wróciła i leżące lale na podłodze zobaczyła.
Co tu się działo, jak mnie nie było? Może niewidzialne ptaszysko to wszystko zrobiło? Czy nic złego wam się, laleczki, nie stało? Dobrze, że to niewidzialne ptaszysko was gdzieś ze sobą nie zabrało. Chyba tylko potłukłyście się, lalunie. Zaraz wam doktor Basia ból usunie.
Najpierw Basia rany opatrzyła, potem lalą opatrunek zrobiła. Lale zastrzyk przeciwbólowy dostały i wiecie, wcale to wcale nie płakały. Potem szczęśliwe na półeczce sobie siedziały i wszystkie milutko się do każdego uśmiechały. Jak podobała Wam się moja historyjka o lalce Misi, to zapraszam na kolejne bajki, jeszcze będzie o jednej laleczce. A tym razem żegnam się z Wami, do usłyszenia. Jak podobają Wam się moje bajki, sięgnijcie i posłuchajcie wcześniejszych rymowanek o różnych zwierzątkach. A jak chcecie być poinformowani o kolejnej ukazującej się bajce, to subskrybujcie mój kanał. Bardzo Was zapraszam. Bye, bye!